Ojczyźnie trzeba.
Daj nam, Boże, siłę, byśmy przeżyli. Daj nam, Boże, siły, byśmy wolni byli, byśmy wolni byli.
Pokój i dobro. Witam wszystkich na 79. spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy 28 lutego 2022 roku. Znajdujemy się w Stanach Zjednoczonych, w miejscowości Bridgeport. W tej to parafii 2 lata temu nastąpiło uroczyste przekazanie relikwii pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Michała Tomaszka i błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego. W tym roku zostaliśmy na nowo zaproszeni do tej parafii, aby przypomnieć przesłanie, które niosą męczennicy z Pariacoto. W tej to parafii od wczoraj przez kilka dni również odbywają się szczególne modlitwy, msza święta, gorąca modlitwa o pokój na świecie, o pokój dla Ukrainy. Wczoraj w tej parafii odbyło się również pierwsze spotkanie wojowników Maryi. Razem z Niepokalanowem modlili się tutaj o pokój, o pokój dla Ukrainy. Zapraszam wszystkich do relacji z tego, co działo się w tej parafii.
I o pokój na świecie. Jest to intencja, którą noszą nasze serca w sposób szczególny dziś i w tych dniach. W naszej parafii codziennie trwa modlitwa o pokój, adoracja Najświętszego Sakramentu i dziś łączymy się właśnie z wojownikami Maryi w Niepokalanowie, z wszystkimi ludźmi dobrej woli w Niepokalanowie, którzy zgromadzili się na tej szczególnej modlitwie. Dziś Bridgeport Święty Michał Archanioł wpisuje się w tę międzynarodową mapę modlitwy, błagania Boga o miłosierdzie. Czynimy to dziś w sposób szczególny za wstawiennictwem naszych błogosławionych męczenników franciszkańskich z Pariacoto, to Peru, których relikwie towarzyszą nam już kolejny rok. Tu podczas wielu modlitw, nabożeństw, adoracji. Nasi błogosławieni ojcowie wypraszają pokój w niebie. Dziś gościmy również ojców franciszkanów, którzy przyjechali do nas z różnych stron, aby wspólnie z nami się modlić. Ojciec Jarosław, brat Jan, którzy przyjechali z Wielkiej Brytanii, z Polski, a także ojciec Piotr, który jest opiekunem duchowym wojowników Maryi, tutaj w Connecticut. Ich również serdecznie witamy. Pragnę również powitać wszystkich, którzy modlą się z nami za pośrednictwem transmisji. Drodzy przyjaciele, gdziekolwiek jesteście, włączcie się z całego serca w błaganie Kościoła o miłosierdzie dla nas i całego świata. Witam również w naszej parafii po raz pierwszy wojowników Maryi, naszych parafian i przyjaciół tu z Connecticut i z innych stanów, którzy tworzą pierwszą na terenie kontynentu amerykańskiego grupę wojowników Maryi. Bardzo serdecznie witam naszych braci, którzy razem z nami będą się dzisiaj modlić. Każdy dziś jest ważny, każda modlitwa, każde westchnienie do Pana Boga, każda ofiara, każdy post i każda dobra myśl, którą wnosimy tutaj w tą celebrację Najświętszej Ofiary.
Twego dzieła Chrzciciela, Gożycze, usłysz głosy na myśli człowiecze, słysz modlitwę Cierpiąż nosimy, ponoć roczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.
Bo On ma moc przezwyciężyć w moim sercu zło, wierzę Mu, bo On ma właśnie taką moc. Wierzę Mu, bo On ma moc przezwyciężyć w moim sercu zło, wierzę Mu, bo On ma właśnie taką moc. Zaufałem Panu i już niczego nie muszę się lękać. Zaufałem Panu i już niczego nie muszę się trwożyć. Wierzę Mu, bo On ma moc przezwyciężyć w moim sercu zło. Wierzę Mu, bo On ma właśnie taką moc.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do odwiedzenia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać wszelkie informacje o nowych pojawiających się materiałach. Niech bracia męczennicy wszystkim wypraszają pokój i niech wszystkim wam błogosławią. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.